Fundusze norweskie i EOG, czyli Norweski Mechanizm Finansowy i Mechanizm Europejskiego Systemu Gospodarczego. To pomoc od Islandii, Liechtensteinu i Norwegii dla 15 państw Europy o niższych wskaźnikach rozwoju. Fundusze służą do zmniejszania różnic ekonomicznych i społecznych oraz wzmacniają relacje między państwami przekazującymi środki a ich odbiorcami. Od 2004 do 2014 roku Polska wykorzystała ponad miliard euro. Podpisano również porozumienie na lata 2014-2021. W ramach umowy Polska otrzymała prawie 3 miliardy euro.
Najwięcej trafi na środowisko, energia i zmiany klimatyczne 140 milionów, badania 110 milionów, rozwój lokalny 100 milionów, przedsiębiorczość i innowacje 85 milionów, kultura 75 milionów, sprawiedliwość 70 milionów, edukacja 20 milionów, sprawy wewnętrzne 20 milionów, zdrowie 20 milionów, współpraca dwustronna ponad 16 milionów, dialog społeczny ponad 6 milionów.
Oto konkretne przykłady projektów.
Bliscy nie krzywdzą, bliscy kochają. Celem projektu było zmniejszenie zjawiska przemocy w rodzinie na terenie miasta Bartoszyce poprzez cykl działań edukacyjno-profilaktyczno-informacyjnych oraz rozwój infrastruktury lokalnych instytucji pomocowych.
Fundusze norweskie i EOG to historie ludzi, konkretnych osób,
których życie się poprawiło, pacjentów, którzy wykonali badania profilaktyczne, naukowców, którzy dokonali ważnych odkryć, rodziców, którzy mogli z dumą pokazywać dzieciom chronione gatunki zwierząt i zwiedzać odrestaurowane zabytki polskiej kultury.